Dzisiaj wziąłem udział w turnieju strzeleckim zorganizowanym przez partię KORWiN, bo od lat zachęcamy do tego, żeby uzyskiwać dostęp do broni, żeby szkolić się w użyciu broni, bo wiadomo, że dużo trudniej jest zaatakować i opanować kraj, w którym jest wielomilionowa armia obywateli, którzy po prostu mają broń i potrafią się nią posługiwać. I zachęcamy do właśnie zapoznawania się z bronią, tak żeby było jasne, że jeżeli ktoś spróbuje nas zaatakować, to będziemy w stanie zrobić mu z jesień średniowiecza. Zwiększenie liczebności armii, zwiększenie budżetu na armię to oczywiście bardzo dobry kierunek, kierunek, w którym powinniśmy iść i kierunek, którego domagała się Konfederacja od początku swojego istnienia, a partie, które współtworzą Konfederację jeszcze wiele lat wcześniej. Przypominam, że Ukraina pozbyła się broni jądrowej za gwarancję nienaruszalności terytorialnej, między innymi ze strony Federacji Rosyjskiej na, w ramach memorandum budapeszteńskiego. A więc widzimy, ile tego typu gwarancje, umowy są warte, a i wiedzieliśmy, mam nadzieję, wcześniej z historii. Sojusze i umowy oczywiście są ważne, ale ostatecznie najważniejszy jest argument siły. Państwo bezpieczne to państwo, które ma siłę militarną i od lat na to zwracaliśmy uwagę, zgodnie z maksymą chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Wojsko to nie wszystko. Dlatego składamy do tej ustawy poprawkę, która gwarantowałaby dostęp do broni, prawo posiadania broni przez wszystkich dorosłych, normalnych obywateli. Widzimy teraz, że taka potrzeba może zajść. Znacznie trudniej atakuje się państwo, które ma kilkumilionową armię uzbrojonych obywateli.
Partia KORWiN. Współtworzymy Konfederację. Wolność, własność, sprawiedliwość. Dołącz do nas.